Witajcie, kochani. Włosi powoli wracają z wakacji. Okres ogórkowy we Włoszech się kończy, aczkolwiek jeszcze większych wydarzeń poza tymi ogólnoświatowymi nie widać. Bardzo odważne wystąpienie takiego nestora włoskich dziennikarzy, pana, który nazywa się Vittorio Feltri, liczy już sobie ponad osiemdziesiąt lat, pochodzi z regionu Bergamo, czyli z północnych Włoch, i który od zawsze, można powiedzieć, był jednym z wyróżniających się felietonistów włoskich. Natomiast w chwili obecnej zaczyna mówić, jakby to powiedzieć, coraz prościej, coraz bardziej dobitnie. Otóż powiedział on, że w chwili obecnej wszyscy robimy bardzo duży błąd, a mianowicie używając słowa imigrant. Imigracja to coś zupełnie innego niż najeżdżanie, bo stwierdził, że właściwie odpowiednie słowo to jest inwazor, najeźdźca. Ktoś, kto najeżdża kraj, ponieważ jeśli komuś zależałoby na tym, aby do danego kraju się przenieść, no po prostu występuje o wizę, stara się załatwić to w sposób formalny, jak zrobiło bardzo wiele osób. Także w przeszłości i tutaj właściwie nie stawia się nikogo. Jeśli ktoś chce przyjść do kogoś z wizytą, no to najlepiej, gdyby uprzedził i, i nie można stawiać przed faktem dokonanym. Tym bardziej, że jeszcze podkreślił, nie chodzi o ludzi biednych. Przecież nikt tych ludzi nie przewozi za darmo. To są ludzie, którzy gdyby zainwestowali pieniądze wydane na podróż w swoim własnym kraju, w jakiś chociażby niewielki biznes, to mm, mogliby przyzwoicie zarabiać dla własnego dobra i dla dobra tego kraju. To jest właściwie jedno z pierwszych wystąpień dziennikarza tej klasy, który po prostu wyraża się bez ogródek, abyśmy użyli polskiego idiomu. Bardzo konkretnie. Oczywiście widać wszelkie ataki, ale z drugiej strony właściwie coraz więcej, wystarczy popatrzeć na ilość tak zwanych lajków, na poparcie, podobnie jak w przypadku pana generała Vannacciego. Po prostu to, co powiedział zresztą ostatnio także Mario Giordano, o którym wam wspominałam, że ludzie się identyfikują z generałem Vannacci. Większość włoskiej opinii publicznej myśli tak jak pan generał.
I tutaj właściwie jeśli wymagamy od polityków, żeby reprezentowali naród, no to powinni reprezentować właśnie w taki sposób, jak reprezentuje pan Vannacci, pan generał Vannacci, bo warto ten stopień podkreślić, że nie jest to osoba wykreowana w sposób, nazwijmy to sztuczny, aczkolwiek tutaj już też słyszałam od Włochów, którzy też zaglądają na ten kanał, że, no i, że nie wierzą w postać, że jest przerysowana. Słuchajcie, wiecie, bardzo trudno jest to w jakikolwiek sposób określać, ale faktem jest, że coraz więcej Włochów wyraża swoją opinię i identyfikuje się właśnie z takimi osobami. A jeśli chodzi o Vittorio Feltriego, zawsze był etycznym dziennikarzem, a w tej chwili w jego wieku właściwie ma on taką, jakby to ująć, większą swobodę wypowiedzi. I myślę, że to jest bardzo istotna sprawa. I tutaj mówiąc dalej o tych samych sprawach, wystąpienie przedstawicieli Węgier na forum europejskim, a pamiętajmy, że w tej chwili Węgry mają prezydencję unijną do końca tego roku kalendarzowego. Wypowiedział się przedstawiciel też Fideszu, pan, który się nazywa Rétvári Bence Mate Rétvári, przy czym właściwie w języku węgierskim pisze się Rétvári Bence Mate, dlatego że w języku węgierskim zawsze stawia się najpierw nazwisko, tego już mnie koledzy węgierscy nauczyli. Natomiast jest to jeden z przedstawicieli czołowych polityków Fideszu i pan między czterdziestką a pięćdziesiątką, więc jeszcze nie całkiem zgrzybiały, można go zaliczyć do średniego pokolenia, który bardzo jasno określił sytuację w Europie w związku z morderstwem trzech małych dziewczynek popełnionych przez, popełnionym przestępstwem przez urodzonego w Anglii syna imigrantów z Ruandy. I powiedział kilka rzeczy, nad którymi warto było się zastanowić. Po pierwsze, czy Europę w chwili obecnej stać na otwieranie granic? Wykazał przy pomocy faktów, że w chwili obecnej zaczyna się, zaczyna już dochodzić do trzydziestu procent obywateli unijnych. Na razie to jest jeszcze dwadzieścia dwa procent, ale w tym roku jest wyraźna tendencja wzrostowa ludzi żyjących poniżej progu biedy w Unii Europejskiej. I niestety właśnie około trzydzieści procent jest to w takich krajach na przykład jak Grecja.
Także okazuje się, że owa polityka wstrzemięźliwości, austerity, nie sprawdziła się zupełnie. I w tej chwili jest coraz więcej problemów, coraz bardziej rosną koszty podstawowych produktów, koszt, koszty życia. I to jednocześnie zabija gospodarkę, dlatego że jeśli ludzie mają problemy z dotrwaniem do następnego miesiąca, to nie będą sobie kupować żadnych gadżetów. Nie będą zmieniać lodówki co pół roku, ani telefonu, prawda? Także tutaj widać, nie będą jeździć na wakacje. Czyli właściwie widzimy tendencję zabijania Europy. Jeśli się będzie drukować pieniądze, będzie rosła inflacja. I Węgrom chyba tego wszystkiego nie należy mówić, bo u nich co prawda wtedy, kiedy w Polsce na półkach był tylko ocet i listki bobkowe, czyli laurowe, to na Węgrzech dużo lepiej nie było. Aczkolwiek trochę lepiej było, ale jest tam trochę inny klimat i można na przykład dłużej cieszyć się owocami z własnego ogródka, lepiej rosną. Naprawdę mogę wam to potwierdzić, dlatego że wielokrotnie byłam na Węgrzech i jednocześnie moi przyjaciele tutaj często przyjeżdżali i, i, i zawsze przemiły Krystian przywoził mi kilka wiader własnych pomidorów, ogórków, cukinii, tego co akurat u niego wtedy dojrzewało. I rzeczywiście była to ogromna różnica. Ale nie w tym rzecz. A mianowicie, że w końcu ktoś zaczyna mówić jasno i konkretnie. W tej chwili nas po prostu na to nie stać. Tym bardziej, że jeśli chodzi o Polskę, ja ostatnio umieściłam przepowiednię ojca Klimuszki. Wszystkim serdecznie polecam recepty ziołowe ojca Klimuszki, gdyż naprawdę mogę potwierdzić, one są bardzo dobre, bardzo skuteczne i pomagają. Między innymi postępując według zaleceń ojca Klimuszki, zwalczyłam zarazę, na którą zachorowałam bardzo wcześnie i ciężko ją przechodziłam, ale dzięki nalewce propolisowej i nalewce bursztynowej udało mi się samodzielnie po trzech dniach z zarazy wyjść bez żadnych innych pomocy. Także po prostu wydaje mi się, że ojciec Klimuszko przewidział jeszcze jedną rzecz, z której musimy sobie zdać sprawę. A mianowicie dotyczy to imigracji i w tym razem prawdziwej imigracji. I trzeba się zastanowić, bo chociaż Polska była i cały czas stara się ją wykorzystywać, doprowadzić do tego samego poziomu jak współczesna Anglia, to trzeba sobie zdać sprawę, że niedługo prawdopodobnie, jeśli będzie tak jak jest w chwili obecnej, to niedługo o, trzeba się będzie naprawdę otworzyć na imigrację i to nie fikcyjną, ale prawdziwą. Tym razem będą to prawdziwi inżynierowie i lekarze, staruszki, kobiety z dziećmi. Ci wszyscy, którzy y, po prostu chcą żyć w spokojnym świecie, chcą pracować i zarabiać na życie. I chcą żyć w swojej kulturze. Przede wszystkim biali chrześcijanie. Wiecie, kiedy się decydowałam, że chcę jednak mieszkać w Polsce, moja serdeczna przyjaciółka i daleka kuzynka powiedziała, że chyba mam zaburzenia jakieś, bo ona nie może uwierzyć, że to ma sens. No, no cóż, pod pewnymi względami wydawało się przez dłuższy czas, że miała rację, ale ostatnio ona także zwróciła się do mnie z prośbą, żebym się zorientowała, jakie możliwości pracy jako o, dobrej klasy konserwator zabytków miałaby w Polsce. Wiecie, coraz więcej jest ludzi i u Włochów widać też już jakąś właściwie desperację, kiedy w tej chwili Partia Demokratyczna walczy o tak zwane ius solis, czyli prawo dające obywatelstwo każdemu, kto się urodzi na terytorium włoskim. A do tego czasu była taka możliwość, aby dziecko urodzone na terenie Włoch, kiedy dochodziło do pełnoletności, mogło wystąpić o obywatelstwo, ale to się odbywało drogą administracyjną. Natomiast w tej chwili właściwie dąży się już do takiego dawania obywatelstwa włoskiego na siłę, takiej deprecjacji obywatelstwa. I to jest bardzo smutna sytuacja, dlatego że właściwie kiedy patrzę z boku, aczkolwiek doceniam, jak wielu jest ludzi zdrowo myślących, to jednak nie wiem, czy da radę, czy naród włoski da radę się uratować, bo znajduje się jeszcze w o tyle trudnej sytuacji, że Włochy są naprawdę piękne i po prostu właściwie wielkie koncerny chcą Włochy przejąć. Już w tej chwili, jak wam wspominałam, Wielkie Jeziora Alpejskie to mamy e, niezmiernie bogatych miliarderów, kumpli Putlera e, albo kumpli e, Demoniachu. I, i, i mamy tutaj właściwie no, coraz mniej Włochów. Włochów zaczyna być nie stać, tak jak mówiłam wam, przepraszam, bardzo jest ciężko tutaj z tymi szczeniakami, też mam prośbę. Po prostu jest mi bardzo ciężko. One są w, na etapie y, wielkich zniszczeń.
Spokój! Są na etapie zniszczeń i po prostu moje środki, tym bardziej, że mamy w tej chwili już praktycznie koniec miesiąca, a jeszcze zasiłek nie dotarł, po prostu nie pozwalają mi tak na takie rzeczy jak na zakup nowych butów czy nowego sprzętu. Po prostu jest mi bardzo ciężko, a żeby kupić dla nich jakieś naprawdę dobre kenelki, na to po prostu mnie nie stać, więc po prostu jest mi bardzo ciężko, więc pytam, gdyby ktokolwiek mógł przyjąć, tak samo szuka domu Greta, która po prostu no, nie może zostawać sama w domu, a nie mam, w ogródku też nie może, więc po prostu w tej chwili e, sytuacja jest tak ciężka, a ja się tak źle czuję, że po prostu łatwiej byłoby mi odejść, wiedząc, że e, te zwierzaki znalazły dom, ponieważ nie czują się wyraźnie ze mną dobrze. E, Wracając dalej, bardzo ciekawy materiał przygotował kolejny youtuber, którego wyjątkowo lubię, a mianowicie Omega Click. To jest pan, o którym wam mówiłam, który występuje w, ma- w masce Anonymous, nie pokazuje swojej twarzy, zmienia swój głos. Wszystkie materiały, które wykorzystuje przy swojej pracy, umieszcza zawsze na kanale Telegram, gdzie można je znaleźć. Nazywa się Omega Click, tak się nazywa jego kanał dokładnie i serdecznie zachęcam do tego, aby do tego kanału zajrzeć. A mianowicie czym zajął się ostatnio Omega Click? A mianowicie mm, ostatnim newsem, a mianowicie y, M-poxem, czyli y, małpią zarazą. Przede wszystkim zajął się tym od strony dokument, dokumentacji. I mianowicie to, o czym już zapewne wszyscy wiedzieli, w chwili obecnej Afryka znajduje się w trudnej sytuacji z tego powodu, że ilość chorób zakaźnych, które tam są obecne, jest na bardzo wysokim poziomie. Tylko jest różnica. Jeśli chodzi o tak zwany <laughs> mpox, to jest kwestia właściwie w całym roku czternaście tysięcy wypadków. Kiedy na malarię umierają miliony, podobnie jak na gruźlicę, nie wspominając o wielu innych tropikalnych chorobach, a nawet cholerze, którą mieszkańcy Europy znają raczej z historii, a nie z osobistych doświadczeń. I zwróćcie uwagę, że jakoś nikt nie, nie zajmuje się ani malarią, ani gruźlicą, ani nawet cholerą. I tutaj trzeba wspomnieć, że jeśli chodzi o Afrykę, większość chorób jest związana po prostu z kiepskimi warunkami higienicznymi. I tak samo mówienie, że jak się wszystko zmieniło w Europie od czasu, kiedy się pojawiły szczypawki, nie jest słuszne, ponieważ wszystko zmieniło się od czasu, kiedy pojawiła się kanalizacja.
i wywożenie odpadów. I tutaj trzeba powiedzieć, że Warszawa ma naprawdę bardzo dużo do zawdzięczenia Sokratesowi Starynkiewiczowi, Rosjaninowi, według mnie z polskimi korzeniami, jak samo nazwisko wskazuje, ale bardzo uczciwemu człowiekowi, który doszedł do wniosku, że to jest punkt numer jeden. Niestety w Afryce nie ma takich Starynkiewiczów, tym bardziej, że największym problemem, który jest, jeśli chodzi o jakąkolwiek pomoc, to jest korupcja. Po prostu środki, które są przesyłane, są, trafiają do prywatnych kieszeni, ale nie mamy się co dziwić. W końcu przy konflikcie na wschodzie mamy analogiczną sytuację, że ciągle są wykładane pieniądze, które następnie znikają. I to jest jedna z podstawowych kwestii. A mianowicie, dlaczego nie, nikt nie stara się zadbać o to, aby tamte warunki poprawić? Na, jest bardzo wiele sposobów. A z drugiej strony, dlaczego nie widać jakiejkolwiek, jakiegokolwiek zaangażowania w kwestię tego, co jest naprawdę największym zagrożeniem i co kosztuje miliony ludzi co roku życie, a mianowicie choroby takie jak malaria, gruźlica, a także jak wykazały poszukiwania Omegi, także i cholera. I tutaj trzeba się nad tym zastanowić dalej. Po pierwsze, jeśli chodzi o zagrożenie w Europie, okazuje się, i to wcześniej już mówił o tym doktor Roy DeVita, którego cytowałam w poprzednim materiale, a mianowicie okazuje się, że wszyscy, którzy mieli szczepienie przeciwko ospie w dzieciństwie, czyli większość Polaków średniego i starszego pokolenia, po prostu ma też odporność na owego mpoxa. Także tutaj właściwie no nie ma problemów. Są jeszcze dawne preparaty, które są ukierunkowane przeciwko ospie na wypadek, gdyby się pojawiła, i które są przebadane i są, okazały się skuteczne w Polsce. W swoim czasie, ja nie wiem, chyba to były lata, koniec lat sześćdziesiątych, kiedy były jakieś wypadki, chyba we Wrocławiu, nie jestem pewna, po prostu słyszałam, ale, ale nie pamiętam, a trudno mi teraz to odszukać. I, i jakoś nie rozwinęło się to. Także po prostu można by było wykorzystać także tam, gdzie jest większe zagrożenie, te dawne preparaty. Natomiast kwestia zatrzymania czegoś takiego, jak wszystkich chorób, które, które tam mają, które tam rozwijają się, ponieważ w gorącym klimacie i przy bardzo ograniczonych, a czy nazwijmy niekorzystnych warunkach higienicznych, to to zawsze będzie się rozwijać. Także zmieniać trzeba przede wszystkim Nawet nie mentalność, ale po prostu sposób zarządzania majątkiem w tamtych krajach i po prostu pozwolić, aby ci ludzie, żeby tamte społeczeństwa ewoluowały, ewoluowały same. I może właściwie wszelkie takie pomoce, jak mówię, kończą się korupcją. Więc nad tym warto byłoby się zastanowić, a nie nad kwestią tutaj europejską. I teraz nagle też warto zwrócić uwagę, o tym samym pisze również Omega, a mianowicie jest jedna firma, która działa, jest firmą duńską, de nomine, nazywa się Bavarian Nordic, ale oczywiście, jak się możecie domyślać, ma bardzo duże powiązania z niemieckim przemysłem farmaceutycznym, a także wśród właścicieli tej firmy kogo znajdujemy? Oczywiście BlackRock i Vanguard. Jest jeszcze trzeci fundusz, natomiast tutaj te dwa są większe i również uczestniczą w tym dalej. Firma ta produkuje specjalny eliksir przeciwko mpoxowi, tak jakby tamte, mimo iż skuteczne przeciwko ospie, nie były dostatecznie nowoczesne. No i podobno posiada już dziesięć milionów porcji. Czyli jak mówił Omega Click, to oznacza, że no zostało to, te produkty były produkowane już od dłuższego czasu. Także tutaj warto się nad tym zastanowić i zastanowić się, czy ludzie kolejny raz przyjmą po prostu taką narrację. Omega co prawda ma dużo wątpliwości, mówiąc, że hipochondria chociażby jest jedną z takich dźwigni, naj, najlepszych dźwigni nacisku, że najlepszą metodą przymuszania jest zastraszanie, a w tej chwili, kiedy po prostu fakty dotyczące skowytu, no po prostu nie można ich dłużej ukrywać, to w tej chwili usiłuje się wyciągnąć następny straszak po to, żeby przykryć to, co było więcej. Tutaj nawet jak podaje Dentro la Notizia włoska, która cytuje dawnego głównego specjalistę w Gavi i fundacji Billa, pana Billi de Billi i jego żoneczki, a mianowicie chodzi o pana o Belga, o pana doktora Van den Bossche, który stwierdził, że jeśli chodzi o małpią zarazę, to nie jest to nic innego i możemy się z tym liczyć, ale jeden z rodzajów choroby autoimmunologicznej po podaniu eliksiru. Słuchajcie, ja nie jestem lekarzem, zajmowałam się całe życie zwierzętami i ich zdrowotnością, a więc tutaj nie uzurpuję sobie praw. Możecie sami sprawdzić, poszukać tego wywiadu, co mówi pan doktor, a mianowicie mówi o jednej z form, po pierwsze o formach herpesu, czyli po prostu choroby, która no niestety jest obecna w naszych środowiskach. To jest jeden z wariantów, który może dawać podobne objawy. Natomiast jest też choroba autoimmunologiczna, która charakteryzuje się właśnie powstawaniem pęcherzy napełnionych płynem surowicznym. I jest to związane po prostu z zaburzeniami systemu immunologicznego. Dlatego, że właściwie, jakby to powiedzieć, w pewnym wieku już mamy system immunologiczny utrwalony i bez, i, i właściwie tego, czego mnie uczono, po prostu w przypadku zwierząt starszych sugeruje się podawanie w przypadku infekcji, choroby infekcyjnej, podawanie gamma-globuliny, czyli surowicy, właśnie bardziej niż preparatu zapewniającego aktywną odporność. Zresztą tak samo mówiono mi, że wtedy, kiedy jest epidemia, to się nie podaje, broń Boże, żadnych preparatów, które mają stworzyć wytworzenie aktywnej odporności. Podaje się preparaty, które zapewniają pasywną odporność przez pewien czas. Dlaczego? Dlatego, że żeby po takim preparacie, wiecie, po eliksirze uzyskać odporność, to organizm musi przejść jakby osłabioną formę infekcji, w którą jakby przechorował i w ten sposób rozwijają się przeciwciała. Natomiast, czyli możemy to robić tylko wtedy, kiedy mamy pewność, że osoba ta nie zetknęła się po prostu z daną infekcją. Czyli powinna być w kwarantannie i wcześniej, i potem, dlatego że bezpośrednio po podaniu eliksirów następuje obniżenie odporności, żeby się mogła rozwinąć później odporność aktywna. W przypadku starszych zwierząt, mówię o zwierzętach, ponieważ no, o nich chyba mogę mówić, jest to w przypadku starszych niestety nie rozwija się tak odporność jak w przypadku młodych, dlatego lepsza jest surowica, która działa natychmiast i przez pewien okres czasu. Czyli tutaj mamy praktycznie wtedy, kiedy coś się dzieje, kiedy jest ryzyko zetknięcia się z chorobą, czyli możemy być także już zetknąć się z infekcją, to po prostu surowica nigdy nie zaszkodzi, bo to są po prostu przeciwciała już, które się wykształciły. Także to, tego mnie uczono na studiach, proszę was. To jest jedyna, jedyna rzecz, która, co do której mogę powiedzieć, że uczyli mnie w swoim czasie mądrzy ludzie i teraz powtarzają to również mądrzy ludzie. Także o tym należy pamiętać. To są wiadomości, które dzisiaj udało mi się dla was znaleźć i poprosić was, abyście się zastanowili. Jednocześnie tutaj a propos imigracji, ostatnie słowa, a mianowicie rozmawiałam z pewnym bardzo miłym młodym człowiekiem, którego serdecznie pozdrawiam, który po prostu, no cóż, jest zainteresowany informatyką. No i stwierdził, że jeśli chodzi o miejsca pracy, w tej chwili mamy coraz więcej Hindusów. Tylko widzicie, jeśli chodzi o, o imigrację z Indii, przede wszystkim nie z Pakistanu, to jest ogromna różnica, to od razu wam mówię, i nie Bangladesz, tylko po prostu Indie, to ludzie ci po prostu ze względu na to, że w większości są naprawdę albo lekarzami, albo informatykami, to po prostu nie mają problemów, aby po prostu wystąpić o wizę pracowniczą i szukać pracy u siebie, znaczy w Polsce z własnego domu. Także pod tym względem nie można mówić, że jak tutaj nie przyjmiemy, to mogą być wartościowi ludzie. Nie, ci wartościowi ludzie nie mają problemów, aby po prostu szukać pracy w Polsce w sieci. Tym bardziej, że w tej chwili widzimy zwiększające się bezrobocie w Unii Europejskiej i o tym też wspominał pan Rétvári. Także, no cóż, tyle na dzisiaj, kochani. Miłego tygodnia.